Masz rzadkie włosy, a chciałabyś długie? A może chciałabyś po prostu je delikatnie zagęścić? Mamy różnej długości włosy i możemy dopasować je do Twoich potrzeb. Umów się na darmową konsultację przez naszą stronę www.ekspert-wlosow.pl. Nasz salon znajduje się we Wrocławiu w centrum. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej metamorfozy.
Justyna jest nieśmiała, często wątpi w siebie. Nie zawsze czuje się dobrze w swojej skórze, ale gdzieś w środku czuje, że chciałaby coś zmienić, zrobić coś tylko dla siebie. I właśnie podjęła dlatego decyzję. Czas na małą metamorfozę. Zrób coś dla siebie. To może być początek większej zmiany. Zacznij od włosów, a kto wie, gdzie cię to zaprowadzi.